Co to nic nie napisało. Dobry wieczór, dobry wieczór. Zapraszam na live'a tutaj na żywo. Już tam do tyłu te włosy sobie schowam. Zapraszam na live'a i pozdrawiam. Dzisiaj będę omawiać, proszę Państwa, guzki, guzy, gangliony i tym podobne. Wszystkie te sprawy, tłuszczaki, mięsaki, nie wiem, jak wy to nazywacie, w każdym bądź razie, co się wiąże ze sprawą miażdżycową, to właśnie się tworzą takie guzki, kaszaki, gangliony i różne guzy. Czy na głowie, czy na ustach, czy gdziekolwiek, czy na policzkach, czy, czy na ręce. Proszę Państwa, jest to tak zwany nadprodukcja wody, tak, której tego kolagenu tak zwanego. I jest to też spowodowane na tle miażdżycowym. Ja, jeżeli ktoś ma torbiele na piersi, ja sobie ubrudziłam ręce orzechem i nie chcą puścić. A jeżeli ma ktoś torbiele na piersi, to robimy, robicie sobie sami, czy jak ktoś schował maść z owoców jemioły, która usunie takiego guza. Najpierw on zmięknie, po czym, proszę Państwa, to jest taka maść z owoców jemioły, ona się ciągnie. Tak wygląda, zrobiona, trzeba ręcznie ucierać. O. Y, musi być do tego wyciąg z jaskółczego ziela, sól fizjologiczna, linomak stuprocentowy, proszę Państwa. I tego się nakłada dość grubo, czyli jeżeli ktoś na przykład by miał gangliona tu gdzieś na ręce, od roboty, przeciążona ręka i taki się zrobił, to bardzo boli później, jak ściąga tą skórę, taki rośnie do góry guz, a jak tym posmarujesz do takim pudełeczkiem wystarczy wysmarować i, i po dwóch, trzech tygodniach jeszcze on jest, ale miękki i nagle sam usuwa się, czyli wchłonie w te, a lub pęknie, nie wiem, albo się tam gdzieś rozejdzie w środku. W każdym bądź razie ta maść jest bardzo korzystna, o której ja tutaj Wam opowiadam, wykonana z owoców jemioły, z tych białych kuleczek.
Na przykład, gdy ktoś ma guzka miażdżycowego, kaszaka tak zwanego lub jakiegoś tłuszczaka, rośnie mu na plecach gdziekolwiek, to smaruje. Jeżeli to jest tłuszczak, to z pewnością pęknie i zrobi się taka dziura, ale to wtedy pójdziesz albo gdzieś do ambulatorium, gdzie wyczyszczą ci, albo do chirurga, do lekarza ci i te, bo już były takie przypadki, jak jest duży i długie lata nosisz, tak, albo samo ci się, tylko to trzeba zesterylizować i ładnie wy, wyczyścić. Jak to z tyłu, to sam nie widzisz, to musi zrobić lekarz albo pielęgniarka. Już takie przypadki były. Jeżeli jest mały, czy to na głowie kaszak rośnie, czy inaczej, i jak będziesz smarować chociaż sześć siedem razy, porządnie wsmarujesz między włosami skórę, na sto procent zmięknie i zginie. Oczywiście, że nie zginie na trzeci dzień, ale na trzeci dzień już będzie miękkie bardzo, więc tutaj to właśnie chciałam nadmienić, że, że do miesiąca czasu leczy takie guzki. Jeżeli ktoś by miał guza też w pachwinie, to robi, tą maścią smaruje, ale to trzeba dość grubo, tak do pół centymetra i pod opatruneczek. Nie, jeżeli ktoś ma na piersi, jest na przykład guzek, gdzie jest zaczerwienione, boli, bo on już jest tam wewnątrz i on nie, jeżeli był taki twardy, to nie czekać do końca, zrobić taką maść z owoców jemioły po prostu, bo to ciężko te owoce jest, jak ktoś nie uskładał sobie. Ja tam troszeczkę jeszcze mam, ale właściwie się grubo nakłada pod opatrunek na przykład na pierś, wtedy znikają te zapalenia i to czerwone znika, a jak jest jakiś guzek, który miałby zaszkodzić, to on się zwapni, on jest tak jakby był nieczynny, no i pomału z biegiem lat po prostu sam się usunie, no bo jak zwapniony, no to, to po prostu tak. No to chciałam Wam powiedzieć, że maść z owoców jemioły tak wygląda, jak ja Wam mówiłam. Do tego trzeba wyciąg, ten na złocie, coś zrobiony ze jaskółczego ziela. Dość dużo, bo jeżeli się robi taką maść do wyleczenia, to musi być dwie maści. Takie, tak. To jest więcej jak dwieście miligramów, miligramów. No to trzeba sto mililitrów jaskółczego ziela, ono nie jest tanie, znaczy się nie jakieś nalewki, tylko zrobionego prawdziwego leku, o którym ja zawsze Wam mówię.
Tak, jeżeli już ktoś sobie nazbierał skrzypu, to powinien być szczęśliwy. Jak wygląda, ktoś się pytał, jarzębina, no taki ma po prostu kolor piękny. Nie wiem, jak komu odbija, ale u mnie to jest aż różowy ten kolor. Tak, bardzo, bardzo super. To jest jedna łyżeczka jarzębiny suszonej, ale może być też wyciąg, no to wyciągu pół łyżeczki, bo to jak się robi lek i do wody i też możemy od czasu do czasu się napić. Jest to tak zwany elektrolit, lek z witaminami wszystkimi C, po prostu E, przeciw starzeniu się K, także wiele innych ma tych dobrych zalet. Jarzębina zwłaszcza tonizuje serce. Proszę Państwa, ktoś pytał mnie o wrotycz. Muszę Wam, proszę Państwa, powiedzieć jedną taką rzecz, że wrotycz najlepiej jest odkażający, przeciwhistaminowy, przeciw, bo on tak działa, przeciwzapalny, nie odkładają się blaszki, wspomaga serce, gdyby ktoś miał drgawki. Proszę Państwa, wiele, wiele chorób tych postępujących czy zapaleń, o których mówicie. Na skórę też, jak się robi z wrotyczu z innymi dodatkami, jak masz bielactwo, czy masz, jakby to powiedzieć, łuszczycę, tą nabytą, nie mówię wrodzoną, ale jakąkolwiek, która na przykład jest zaczerwienienie, jakieś łuski się od te, to można zaleczyć, bo trzeba zrobić taką maść, przemywać płynem. Płyn musi być bardzo mocny, na przykład na trzy litry wrotyczu samego musisz, żeby był mocny, wlać tylko ćwiartkę spirytusu, to chodzi o smarowanie na skórę i ćwiartkę alkoholu, masz prawie pół litry. Musisz to mieszać przez trzy miesiące, bo to naraz nie wlewasz i po prostu sobie robisz taki ten wrotycz. Co to tam za jakiś spodek mnie wita. Witam serdecznie, więc tutaj, proszę Państwa, Wam przypominam wszystkim, owszem, że przyszłam późno, bo właściwie robiłam to maść dla kogoś, tak? A to wszystko trzeba ręcznie ucierać. Te kuleczki są, ciągną się jak smoła. Dopóki nie utrzesz Ktoś mi się pyta, czy znam Joe Bidena. No, z telewizji. <laughs> A co się stało? No i proszę Państwa, chciał mi zasponsorować wydanie książki następnej, no to przetłumaczymy i już. I proszę Państwa, tak jak już powiedziałam, trzeba samemu też zadbać troszeczkę, żeby były takie leki, czy pomogły. Jeżeli na przykład geranium, ten kwiatek anginowy, który jest na gardło do płukania, czy robi się maści, jeżeli są rozszczelnienia odbytu i inne u dzieci małych, robi się takie maści na wazelinie farmaceutycznej, to proszę Państwa, yy, i to się szybko goi, czy opryszczka, to można też wykonać taką maść. Jak ktoś nie miał, yy, proszę Państwa, yy, są jeszcze inne sposoby, jak ktoś nie ma tych owoców z tej jemioły, tak, to niekoniecznie musi to być, bo na wazelinie może być wyciąg z jemioły, który jak ktoś zrobił, z listków i łodyg, bardzo mocny, który właściwości ma praktycznie te same, bo tutaj chodzi o siłę i moc, jednakże białe kuleczki mają zawarte w sobie te wszystkie kwasy, które wyciągu z drzewa, wszystkie dobre, co drzewo wtedy obumiera, dlatego więcej jest w tych kuleczkach tych kwasów, które właściwie zazwyczaj zawsze kwas jakiś tam kupisz w aptece, w jakiejś saszetce, bo chcesz sobie likwidować, jakby to powiedzieć, ktoś ma między palcami coś takiego grubego narośnie, jakieś guzeczki czy coś takiego, odciski inaczej, odgniaty, ktoś mówi, to właśnie likwiduje sobie kwasami, które kupi w aptece i naklei, to właśnie rozpuszcza. Więc do czego zmierzam, że te owoce jemioły posiadają bardzo dużo kwasów. Dlatego właściwie tę funkcję taką pełnią. Pamiętajcie, nie zapominajcie, proszę Państwa, o no co ja jeszcze robię. Tu mam taki orzech i od czasu do czasu, nie w każdy dzień, bo po prostu nie, ale jak są te upały, to warto, tego orzecha odkręcam. Proszę Państwa, na, naciągam tyle i tutaj do tej właściwie jarzębinki sobie jeszcze dodaję, to zakręcam i mam do picia. Jest bardzo smaczne.
Bardzo smaczne i lecznicze. Jednym słowem, także polecam. Polecam każdemu. Pamiętajcie o tym, że, że jak ktoś ma jeden w domu, niechby mężczyzna tam pracował, jakiś buciochak, buty skórzane, skóra źle wyprawiona, blachy na budowie ciągle, czy gumowca, gumofilca, wiadomo, że się nogi pocą, jak nabył ktoś grzyba z rodziny na przykład, to musi uważać, żeby nie zakaził całej rodziny, bo tak to by się mogło przerodzić w takie coś po prostu i to trzeba zwalczać, żeby on głębiej nie wszedł do krwi w środku i w ogóle było samopoczucie by było złe i ludzie też nie wiedzą, że mają grzybice zaawansowane w starszym wieku i ogólnie i nic z tym nie robią. Zgurbiony palec, a to chodzi, to przymaluje, nic z tego nie będzie. Trzeba przymalowany paznokieć. Jeżeli pijesz jaskółcze ziele, nawet osiem do dziesięciu kropli dziennie tego orzecha i moczysz te nogi w sodzie w orzechu, to do trzech miesięcy, jak jest taki gruby paznokieć, bo mają niektórzy już takie grube, zgrubiałe, już takie martwe te paznokcie, proszę Państwa, do trzech miesięcy, zanim taki paznokieć urośnie cieniutki, płaski, trzeba prowadzić tą, żeby zabić te grzyby, profilaktykę. Nie ma takich ani w aptece, ani nigdzie, chociaż reklamują żadnych leków mocnych innych, ale Wam doradzę, żeby przyspieszyć, można urywać czosnek, jak nie idziecie nigdzie i tego, tym czosnkiem, proszę Państwa, nacierać płytki paznokci, żeby jeszcze przy okazji, jak moczycie w mydle szarym, to jak to zgrubiałe się Wam po prostu powinno lekutko namiękczyć z tą sodą, to można to specjalnymi takimi narzędziami do paznokci, można to usunąć, delikatnie usuwać, żeby nie zranić, żeby nie dostało się do krwi. To musicie o tym pamiętać, bo niektórzy pytają i tak jest, proszę Państwa, a nie inaczej. Także że polecam. O czym tu jeszcze miałam Wam powiedzieć? No w sumie to deszcze, urwałam już orzecha, to już się robi ta twarda, ta skarucha, więc nie wiem, jak ktoś ma późniejszego, no bo to trzeba robić szybko te wyciągi z tego orzecha, nie nalewka, bo nalewkę może sobie zrobić do wypicia czy tak, ale wyciąg, prawdziwy lek z tego orzecha trzeba już zrobić. Można robić też, proszę Państwa, jak uzbierasz tego skrzypu. Można też robić, jeżeli nie umiesz robić nalewki, to lepiej co zasuszysz i będziesz pić taki zasuszony. Musicie wiedzieć, że jeżeli ktoś choruje na nerki, jakieś zapalenie miał, czy, czy coś tam, tak, to proszę Państwa trzeba, jednym słowem, jest okazja, choć niektórzy uzbierali już w maju i z tamtego roku mają liści z brzozy, możesz pić i surowe, i suche. I teraz jeszcze jak masz okazję z czystego miejsca narwać systematycznie, jeżeli się pije, jak jest jakiś piasek, oczyści elegancko po prostu cały układ moczowy, tak, i nie będą się robić puchliny i nie będzie się robić przerost prostaty i tak dalej, i tak dalej. Czyli tutaj właściwie dobrze Wam wszystkim zawsze radzę. Zawsze wszystkich Was pozdrawiam pięknie. Pamiętajcie o tym, że nie rzucam słów na wiatr, tylko mówię, tak jak opowiadam o tym mazidle. Proszę Państwa, jak ktoś nie ma z korzenia żywokostu, na stłuczenia, skaleczenia, złamania, żeby szybciej się zalało i tak dalej, to można po prostu mnie poprosić. Jest okazja, nie ma zimy, trzeba uzbierać i można zrobić, wykonać, bądź jak mam jeden czy dwa, proszę Państwa, czasami lubię tak zrobić, to, to ja sobie znowu zrobię, a Wam mogę po prostu posłać. Także jak mnie słuchacie, to uwierzcie, że to, co ja robię, robię sercem na sto procent, sercem, duchem, siłą, mocą Bożą i to wszystko Wam pomaga. Kochani, jesteście na wczasach, odpoczywacie, może się bawicie, no bo tak trzeba odpocząć, trzeba się bawić, trzeba się pośmiać. Też miałam młode lata, to też po prostu bawiłam się. Z tym śmiechem to ja miałam zawsze problem, bo chyba musiałby mnie, nie wiem, co, coś rozśmieszyć, żeby mój uśmiech był na twarzy. Wszyscy mi mówią, że jak się śmieję, to fajnie wyglądam, ale proszę Państwa, ja nie potrafię się śmiać. Nie z tego względu, że coś mi dolega, czy, czy że te, tylko tam jakieś inne, tylko że mam jakieś kompleksy. Nie, nie no. Tylko po prostu od urodzenia taka byłam ponura, mówili, każdy mi się bał, nie? Dlaczego? Dlaczego? Że się nie uśmiałam. Tak, bać się nie trzeba, po prostu nie gryzę, bo nie mam czym, tak, a żeby a jestem dobrym człowiekiem, także nie muszę mieć tego uśmiechu.
No jakoś nie potrafię uśmiać się tak. Jak widać troszkę uśmiechu na mnie, to jest to taki wymuszany, wymuszany skojarzony. Dobra, proszę Państwa, na tym... Yy... Aha, ktoś pytał, wspomniałam sobie, bo jedna pani mnie pytała dzisiaj, czym posypać, żeby jej jakieś mrówki nie szły. Naprawdę, jak posypie pani proszkiem do pieczenia, jak idą w każdym kątku, gdzie tam wychodzą w rogu, przy drzwiach czy jak, to one nie pójdą, dochodzą do proszku i, i po prostu później się sprzeniewierzą i się wyniosą. Także naprawdę, jak macie jakieś mrówki czy co, to możecie posypać, kupić proszek do pieczenia i posypać. Naprawdę spróbujcie, jest od razu efekt na sto procent. <clears throat> Polecam. Także jak na przykład mrówki wynosiły komuś nasionka, jak sobie posiał pietruszkę czy inne, to trzeba było wokół nasypać tym proszkiem do pieczenia. Nie jest to taki drogi, można powtórzyć, także nie pójdą. Nawet solą, jak się wokół rzęda posypie, to ci nie pójdzie żaden ślimak, bo go rozerwie na taką pianę. Ślimaka tego brązowego jak posolisz, to, to, to taka piana się z tego zrobi. Proszę Państwa, to jest chyba zmutowane i puszczone na Polskę. Co to może być, żeby pod wpływem soli, proszę Państwa, ślimaki, no a dawniej to siali na polach sól, sól potasowa, pamiętam, taka czerwona inna, dlatego nie było tyle tych ślimaków w ogóle, jak teraz po deszczu, co się pokazują. Kiedyś opowiadałam Wam w filmiku, ile to ten, tych ślimaków, proszę Państwa, jeden ślimak w ciągu roku, no, no jak się mnożą. To moi tyle, moi kochani, tyle na dzisiejszy dzień. Pozdrawiam Was wszędzie, gdzie jesteście, gdzie się znajdujecie, za granicami, na całym świecie. Polacy są przecież na całym świecie, to trzymajcie się, życzę Wam zdróweczka. I tutaj właśnie bądźcie ostrożni, jak są burze, tornada. Nie jedźcie wtedy do domu, że się tam coś stanie, bo widzicie, jakie są skutki. Ty jedziesz, oberwie się chmura, ulicą idzie woda rwąca, niesie ten samochód z tobą, ani nie uciekniesz, ani nie wysiądziesz, nie wiadomo gdzie go doniesie.
Bo to jest jakaś siła, siła, proszę Państwa, to siła Boża, tak, bo inaczej to nie może być, że spadająca chmura po prostu od razu ro-, przeradza się rwące potoki i rzeki na ulicy, którą jeżdżą samochody, ale tak jednak jest, bo w Rzeszowie tak było. No i też świeć Panie nad jego duszą, zginął pan siedemdziesiąt dwa lata, bo nie zdążył wysiąść z samochodu, porwało z nim auto. Normalnie na ulicy gdzieś tam widziałam w jakimś stawie, gdzie ta woda, gdzie było niżej, to ta woda tam po prostu takie bagno narobiło. No ale to nie tylko tu. Ludzie, nie stójcie na mostach, jak widzicie, że idzie wielka fala, bo przecież fala idzie, ale niekoniecznie, że ona przejdzie pod mostem, bo ona może ten most zawalić, bo może przewrócić ten beton z boku. Ile się takich rzeczy zdarza i mosty się łamią, więc nie stoimy wtedy na mostach, nie stoimy pod drzewami i schronić się gdzieś w domu. Nie stoimy na górce, bo może zjechać ziemia z kamieniami, no bo tak jest, bo jak są roztopy i tak dalej. No gdzie w takim miejscu, żeby było wygodnie, a nie filmujecie, a potem są skutki. Dobra, to wszystko to jest taka, takie pouczenie. Po prostu jeź-, jedźcie trochę wolniej, bo już policja wszędzie sprawdza w cywilnych samochodach, czy to Olszyny, Jodłówka, zauważyłam, czy, czy ogólnie sprawdzają tak prywatni, no prywatnie, ja mówię prywatny samochód, nieoznakowany, tak i, i we wszystkich miejscach wszędzie są, patrolują, więc jeżeli jest pięćdziesiąt, to chociażbyś ty kupił auto za dwa miliony złotych, to nie pojedziesz szybciej jak pięćdziesiąt, ponieważ jest teren zabudowany i, a widzicie, zdarza się różnie, że szybko jadą, nie patrzą, że ludzie są na przejściu albo są zdruzgotani, przejeżdżają następnych i widzicie, moi kochani, co się dzieje. No. Pozdrawiam wszystkich wypoczywających i życzę miłej nocy, pięknych słów, snów Wam życzę. Proszę Państwa, abyśmy się jutro znów spotkali razem. Może, może zaśpiewam piosenkę do Matki Bożej, ale to nie wiem, czy nie zapomniałam. To choćby jedną zwrotkę. Dobra Matko i Królowo z Jasnej Góry, wdzięcznym sercem dziś ku Tobie wznoszę wzrok. Nie potrafię podziękować za Twe serce, w którym wspierasz każdy czyn mój, każdy krok. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Chronisz mnie, bronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień. Gdy upadam, Ty podajesz do mnie ręce. Gdy mi ciężko, Ty oddalasz to, co złe. Twą opatrzność widzę, widzę, widzę wszędzie. Z Tobą, Matko, tak radosne życie me. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Bronisz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień. Choćby chmury przysłoniły Cię, Maryjo, i zginęła gdzieś za nimi Twoja twarz. Wiesz, że serce i Twe oczy zawsze żyją. Mm, Że trwasz, jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Chronisz mnie, bronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień. Dziękuję, Bóg zapłać i szczęść Boże. Tam w jednym miejscu zapomniałam słów. No.